Czujesz stres? Oto trzy techniki oddechowe, które pomogą Ci się uspokoić w kilka minut. Technika pierwsza. Oddech cztery cztery cztery. Zrób wdech przez cztery sekundy przez nos, zatrzymaj na cztery sekundy i wydech przez cztery sekundy przez nos. Powtórz pięć razy. Technika druga. Oddech naprzemienny. Oddychaj przez jedno nozdrze, zatykając drugie. Oddychaj przez nos. Zmieniaj strony przy każdym wydechu. Powtórz pięć razy. Technika trzecia. Oddech cztery siedem osiem. Wykonaj głęboki wdech przez nos przez cztery sekundy, zatrzymaj oddech na siedem sekund i zrób powolny wydech przez usta przez osiem sekund. Powtórz pięć razy. Którą technikę wypróbujesz jako pierwszą? Napisz w komentarzu i pamiętaj, że oddech to Twój najlepszy przyjaciel w walce ze stresem. Obserwuj mnie po więcej, jeżeli Ci się podobało.